Tak jak mówiłam, jest to nasze kolejne spotkanie i z wielką radością widzimy na sali znajome już nam twarze. Z taką samą radością witamy tych z Państwa, którzy są po raz pierwszy. Chcieliśmy zacząć od przywitania przedstawicieli władz miasta. Pan zastępca prezydenta miasta stołecznego Warszawy Włodzimierz Paszyński jest z nami dzisiaj.
Prosimy.
Są z nami również przedstawiciele gości, którzy mają olbrzymie doświadczenie w szachach. Pan ambasador Krzysztof Mizał.
To może ja, pan ambasador Armenii Edward Gazarian. Dobrze.
Już wiemy dlaczego. Bardzo nam miło.
Witamy ślicznie i witamy naszych gości z Europejskiej Unii Szachowej, pana Martina Hube i pana Jespera Hall, który jest szefem Komisji Europejskiej Szachy w Szkole.
Tak jak zawsze są z nami przedstawiciele warszawskich nauczycieli, to dla Państwa tutaj się co roku zbieramy i goście z całej Polski, nie tylko ze świata. Witamy Państwa serdecznie.
Serdecznie. No i witamy wszystkich Państwa, którzy chcieli nas zaszczycić swoją obecnością na konferencji już kolejnej. Ta jest specyficzna, bo mamy również sporą grupę gości z zagranicy. Serdecznie witamy.
Zanim poprosimy o otwarcie konferencji pana prezydenta Paszyńskiego, chcieliśmy jeszcze jedną informację Państwu przekazać. Mimo że to jest nasze kolejne spotkanie, po raz pierwszy dzielimy przestrzeń z pływakami. Mamy nadzieję, tak jesteśmy dogadani, że nam szachy w basenie nie utoną i prosimy o tolerancję dla innych sportowców, którzy tu przemykają w swoich strojach organizacyjnych.
Tak jak pani dyrektor powiedziała, postaramy się.
I prosimy pana prezydenta o otwarcie konferencji.
Dzień dobry Państwu. Proszę Państwa, ja rzeczywiście mam przyjemność, a zarazem obowiązek otworzyć to spotkanie. Czynię to nie po raz pierwszy, zawsze z tak samą radością. Chętnie bym z Państwem tutaj pozostał, ale niestety nie jest to możliwe. Ja myślę, że tutaj nikt nie oczekuje żadnych strzelistych przemówień. Ja myślę, że można by najprościej powiedzieć coś takiego.
Tak naprawdę im więcej będziemy mieli młodych ludzi, którzy grają w szachy, nie tylko oczywiście, poza tym warto, żeby robili jeszcze parę innych pożytecznych rzeczy, ale myślę, że można mieć podejrzenie graniczące z pewnością, że jeżeli tych młodych ludzi, którzy grają w szachy, będzie dużo, kiedy ich liczba będzie rosła, to tak sobie myślę, że pewnie za kilka, kilkanaście czy kilkadziesiąt lat będzie nam się lepiej żyło, bo to jest gwarancja dobrego rozwoju w kolejnych latach. Państwo jesteście tego rozwoju katalizatorami, można by powiedzieć. Życzę Państwu tego dzisiejszego, dobrego dzisiejszego spotkania, ale życzę też przede wszystkim, żebyście Państwo tymi katalizatorami zostali wszędzie tam, gdzie jesteście, w środowiskach bliższych samorządowi, we wszystkich środowiskach edukacyjnych, no wszędzie tam, gdzie w szachy grać można i wszędzie tam, gdzie wydaje się, że jest jeszcze coś do zrobienia. Kiedyś przed wojną, i to może na koniec, Antoni Słonimski napisał w jednym ze swoich wierszy, że świat nie jest piłką futbolową, świat się podbija głową, głową, głową. Szachy to jest ta głowa. Życzę Państwu w otoczeniu głów, młodych, szachowych głów jak najwięcej. Powodzenia.
Dziękujemy za otwarcie konferencji.
Dziękujemy. A ja teraz troszeczkę się zamienię rolami i chciałem Państwa serdecznie powitać w imieniu naszego prezesa Tomasza Delegi. Dostałem o 3:50 informację, że prezes wylądował w szpitalu, ma jakiś problem z ramieniem, ale naprawdę bardzo żałuję, że nie ma go z nami, bo to jest taka bardzo ważna konferencja podsumowująca pewien etap w szachach. Coś nam się udało zrobić przez te kilka lat. Jesteśmy coraz szerzej obecni w szkołach. Mamy zdanie w podstawie programowej. Jedni mówią, że to mało, drudzy mówią, że sporo. Moim zdaniem najważniejsze, że jest. No, nie ma szachów w ramowym programie nauczania jeszcze, ale mamy nadzieję, że do takiego momentu też kiedyś dojdziemy. Ale ta furtka dla szachów w systemie edukacyjnym naprawdę jest większa. Są godziny dyrektorskie, z których można skorzystać i właściwie przyszłość należy do nas, dlatego że jeśli uda nam się państwa, nauczycieli, dyrektorów przekonać do tego, żeby korzystali z szachów w procesie edukacyjnym, to są takie możliwości. I jeszcze raz witam Państwa serdecznie w imieniu Tomasza. Pozdrawiam go od nas też, niech dochodzi do zdrowia. Ja naprawdę wiem, że bardzo chciał być i że to jest losowa sytuacja.
Trzymamy kciuki.
To tyle, ale mamy też znakomitych gości z Europy i myślę, że też parę słów ciepłych powie do nas pan Martin Huba ze Słowacji, z Europejskiej Unii Szachowej.
Dzień dobry Państwu. Będę mówić po angielsku. Mój polski język nie jest taki dobry, także proszę. So good morning once again. So on behalf, very shortly, on behalf of the European Chess Union, first of all, I would like also to join Krzysztof and to wish Tomek Delega to be recovered very soon.
Więc w imieniu Europejskiej Unii Szachowej witam bardzo serdecznie i przede wszystkim chciałbym się dołączyć do pana Krzysztofa, który życzył powrotu do zdrowia prezesowi Tomaszowi Deledze.
And me personally, I always love coming to Poland because I have many friends here and we are neighboring countries.
Osobiście bardzo lubię przyjeżdżać do Polski. Jesteśmy sąsiadami, pan Martin jest ze Słowacji.
And of course, I have a great respect to what Polish Chess Federation is doing in Poland. And I believe that your project, Szachy w Szkole, will be very successful. So I wish you good luck, and I am very much looking forward to this conference.
Zawsze jestem pod wrażeniem tego, co pracy Polskiego Związku Szachowego i z przyjemnością nie mogę się doczekać tej konferencji.
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy bardzo za wystąpienie.
To teraz poprosimy pana Jespera Hola.
Hello. My name is Jesper Hall. I'm from Sweden, but I am also the chairman of ECU Education.
Witam Państwa, nazywam się Jesper Hall, jestem ze Szwecji, ale jestem również szefem Europejskiej Komisji Szachów w Szkole.
The ECU Education was founded in 2014.
Komisja została założona w 2014 roku.
And the reason for this was that all over Europe, schools, principals and teachers,
A powodem do jej założenia było to, że wszyscy w Europie, zarówno szkoły, nauczyciele, jak i władze
and not the least the children,
i oczywiście również dzieci,
had realized what a fantastic way chess was to develop social and intellectual skills.
wszyscy zdali sobie sprawę, jak wspaniałym zajęciem są szachy do rozwoju naszych zarówno społecznych, jak i emocjonalnych zdolności.
So also here in Poland, you should know that you are part of a big movement.
Więc tu w Polsce również Państwo powinni zdawać sobie sprawę, że są Państwo częścią większego, ogromnego ruchu do przodu.
The ECU education, the first thing we did was to make a big survey of all the countries of Europe.
Jedną z pierwszych rzeczy jest, którą ECU chciało zrobić, to właśnie stworzenie takiego silnego zespołu krajów.
What we could see was that over 6 million children today have chess every week in the schools of Europe.
W Europie w tej chwili około 6 milionów, czy ponad 6 milionów dzieci każdego tygodnia ma zajęcia szachowe w swoich własnych szkołach.
And the reason for this success and this growing interest for chess as a pedagogical tool,
A powodem tego sukcesu szachów jako narzędzia pedagogicznego
it's not only because that research had shown that chess is developing social and intellectual skills, but also that chess is so fun.
jest nie tylko to, że dowiedziono, wiele badań dowiodło, że szachy wpływają właśnie na rozwój emocjonalny, intelektualny dzieci, ale również fakt, że szachy są po prostu dobrą zabawą dla dzieci.
To the pedagogues in Sweden, I used to say that the poor children, they do not understand that they are into an experiment that will developing without understanding.
Pan Jasper w Szwecji żartuje do nauczycieli, że biedne dzieci nie są do końca świadome, że są częścią większego eksperymentu, który tutaj właśnie, którego doświadczamy właśnie wprowadzając szachy do szkół.
The role of ECU is to try to help all the organizations, federations and countries to develop the way to teach chess as an intellectual tool and social tool.
Rolą Europejskiej Unii Szachowej jest pomaganie, wspieranie krajowych federacji, związków lokalnych we wprowadzaniu właśnie szachów do szkół.
And that is why also that I am here. I would like to try to contribute, try to help this movement of Poland that I am very impressed of.
I taki jest też powód mojej wizyty tutaj, że chciałbym pomóc tej inicjatywie, która wywiera na mnie ogromne wrażenie, inicjatywie wprowadzania szachów w Polsce.
I've heard quite a lot of your movement through Piotr Murdzia, that is part of my commission.
Wiele słyszałem o naszym, o waszym, znaczy naszym, <laughs> pan Jasper powiedział, waszym projekcie od Piotra Murdzi, członka Komisji Edukacji przez Szachy w Szkole Europejskiej Unii Szachowej.
But I'm very much looking forward to get more information about what you do here and how you work with chess in schools.
Ale bardzo jest rad tego, że będzie mógł usłyszeć więcej, dowiedzieć się więcej o tego, jak działa nasz projekt, jak wprowadzamy szachy do szkół.
Thank you very much and have a nice day.
Dziękuję bardzo, miłego dnia.
Bardzo dziękujemy za tą perspektywę europejską i prosimy.
No i chcielibyśmy jeszcze zaprosić pana Mirosława Sielatyckiego, zastępcę dyrektora Biura Edukacji Miasta Stołecznego Warszawa, partnera Polskiego Związku Szachowego od kilku ładnych lat we wprowadzaniu szachów do szkół. W Warszawie to się nazywa, Warszawa grają w szachy. Zapraszamy.
Dzień dobry Państwu. Warszawa jest w grze w szachy. No, tak to powiedziałem, bo też mieliśmy w tym roku pewien taki moment, że zastanawialiśmy się, jak to będzie, gdy godziny karciane znikną, które były podstawą organizacji tego w szkołach, jak to dalej będzie. No ale okazuje się, że przekonanie władz samorządowych, dyrektorów szkół, motywacja uczniów, rodziców, no spowodowały, że udało nam się przeformułować tak ten program, że on się nadal rozwija. No a Syrenka, jak widać, herbem swoim zwodnicza, tak nazywa się wystawa w Muzeum Sztuki Nowoczesnej. Zapraszamy do nowego budynku nad Wisłą. Ma również te szachy wpisane w swoją tarczę. Mamy w Warszawie, jak Państwo widzicie, sto kilkadziesiąt szkół uczestniczących regularnie, prowadzących program szachowy. To jest no,
Z około 1000 szkół w Polsce. No jeden z takich najbardziej rozwiniętych systemów. No miasto jest duże, no ale pamiętać musimy, że w Polsce ten system kształtuje się grassroots, że poza deklaracjami, zapisami na poziomie ogólnokrajowym, no tak naprawdę, no, żeby był to skuteczny, efektywny, powszechny program, potrzebne są rozwiązania organizacyjno-finansowo-kadrowe, obejmujące szkolenie nauczycieli, włączenie Polskiego Związku Szachowego, turnieje, ten wątek sportowy, wątek wychowawczy, aby był to program w pełni kompleksowy. I rozwija się to w różny sposób w różnych miejscach kraju. Ważne też, żeby to badać, jaka jest efektywność tego programu. Będziemy mieli za chwilę badania Akademii Pedagogiki Specjalnej. Poprzednie badania Akademii Leona Koźmińskiego pokazywały nam, że warto. No musimy się zdecydować. Możemy zgasić całkiem, to będziemy lepiej widzieli szachy.
Bądźmy transparentni.
Proszę Państwa, więc tak to wygląda, że w bieżącym roku szkolnym, jakbyśmy podsumowali te wszystkie placówki, to jest no, 3/4 szkół warszawskich podstawowych na poziomie klas 1-3 prowadzi lekcje szachowe. No ale prowadzi oczywiście oddziały szachowe, więc mamy tutaj też wyzwanie od razu, jak ta dyfuzja wewnętrzna w szkołach powinna się rozwijać. My badaliśmy, co daje nauka w szachy w klasach 1-3, te, które mają i sam punkt wyjściowy, a te, które grają w szachy, a które nie mają i co jest po 2 latach. No te kompetencje matematyczne idą do przodu w sposób ewidentny i to mierzalnie możemy pokazać, no ale też te kompetencje wychowawcze, o których była mowa, są nie bez znaczenia. No więc mamy tutaj też taki punkt docelowy, no 40 szkół podstawowych w szachy nie gra jeszcze. Nam się ta liczba jeszcze rozszerzy, bo przekształcamy, <clears throat> no właśnie likwidujemy 155 warszawskich gimnazjów samorządowych i 95 niepublicznych. Większość z nich będzie szkołami podstawowymi. No i one już też wchodzą w program, bo to jest też brzęcząca waluta na rynku konkurencyjnym, no w takich miastach jak Warszawa, jak jest ćwierć tysiąca gimnazjów, a szachy są jedną z tych elementów. Więc mamy jeszcze wiele do zrobienia, ale mamy już tę masę krytyczną, no i tę wartość, która spowodowała, że mimo tych zmian w zapisach w prawie oświatowym, <clears throat> braku godzin karcianych, no mamy jakby kontynuację programu niezagrożoną. Objętych regularnymi zajęciami jest około 6 tysięcy w programie i 1100 uczniów spoza programu. Bo to nie jest tak, że program Farc i Szaba grają w szachy, no, rozpoczął ten program. Mieliśmy na czym budować, natomiast sukces polega na tym, że przynieśliśmy z tego Powszechny, kompleksowy program, no czyli mamy te ponad 7 tysięcy regularnie grających w szachy uczniów klas 1-3 w tych 138 szkołach. Oczywiście kolejnym wyzwaniem jest to, co dalej, bo to są fundamenty. My żeśmy wylali te fundamenty, dzieciaki grają w szachy, ale co się dzieje od czwartej klasy, potem wyżej. No i na końcu mamy ten dach budowany trochę przez Polski Związek Szachowy, że ci najlepsi też no, stają się już szachistami prawdziwymi. No, nie byłoby to możliwe bez nauczycieli. Oczywiście przy takiej skali instruktorzy nie daliby rady, instruktorzy są ważnym elementem, ich współpraca z nauczycielami. W związku z tym szkolimy nauczycieli. No i mamy tutaj statystykę, ile ich zostało przeszkolonych. To są akurat ci, którzy prowadzą zajęcia z uczniami, również tych spoza programu. Czyli tutaj mamy te kursy 32-godzinne z metodyki nauczania. No ważne jest to konsorcjum, które w Warszawie działa, czyli Biuro Edukacji, Warszawska Placówka Doskonalenia Nauczycieli w CIES, Polski Związek Szachowy, no i do tego uczelnie, które dają nam wsparcie naukowe i badawcze. No, uważamy, że taki model jest ważny, czyli samorządowo, pozarządowo, akademicki. Tutaj mamy kolejne zestawienie dotyczące nauczycieli. To jest już spora grupa obejmująca ćwierć tysiąca prawie nauczycieli przeszkolonych z metodyki nauczania gry w szachy. Ta liczba cały czas przyrasta. Ci nauczyciele się też przemieszczają, jak widzimy, tutaj mamy też tych, którzy są gdzieś spoza programu. Mamy oczywiście też przepływy szkoły publiczne, niepubliczne, bo ważny jest tutaj odbiorca, którym jest uczeń. Jak to finansujemy? No to widzieliśmy z tego roku, że godziny z artykułu 42 były podstawowe. To są te dodatkowe godziny burmistrza. Są jakieś inne rozwiązania, ale one są śladowe. Oczywiście istotą jest to, że mają być to zajęcia bezpłatne dla uczniów, żeby nie tworzyły barier. To też jest ważne, że nie ma tutaj jakiegoś podziału płciowego, że te dzieciaki grają wszystkie w klasach 1-3, nie wybierają sobie chłopcy, dziewczęta osobno, tylko po prostu jest oferta wprowadzona do nauczania jako powszechna dla danego rocznika z bardzo dobrymi efektami. No i mamy teraz tą transformację, że musimy trochę przejąć na barki miasta, na finansowanie przez godziny Przez burmistrza. No to jest kolejne wyzwanie, bo miasta duże, takie jak Warszawa, na to stać. Chodzi o to, żeby nie powstały różnice między mniejszymi a dużymi miastami. Jesteśmy co prawda w dużym mieście, ale na ulicy Polnej, także też nie zapominamy o tych, którzy mają gdzieś jedną malutką szkołę. No i tam czasami ten program może być zagrożony przez to, że nie znajdzie się jakieś rozwiązanie finansowo, kadrowo, organizacyjne. Dlatego ważne jest zawsze włączenie władz samorządowych, przekonanie ich, a do tego dobrze działają wyniki badań, które pokazują, jak to młodym ludziom pozwala osiągnąć dalsze sukcesy. Więc to jest kolejne wyzwanie, na które bym zwrócił uwagę, żebyśmy nie stworzyli różnych prędkości w edukacji szachowej w Polsce. No ale jak ktoś już wejdzie w szachy, no to raczej chce je kontynuować. 90% szkół prowadzonych przez miasto Warszawa zamierza kontynuować albo organizować zajęcia w przyszłości. Inne o tym myślą. No będziemy mieli trochę też zmiany od 1 września, bo przybędzie nam spora grupa kilkudziesięciu szkół gimnazjalnych przekształcanych w szkoły podstawowe. I jeszcze raz do nauczycieli. No to jest ta grupa w sumie, tam mówiłem, że 250 prowadzi, natomiast przeszkolonych w sumie jest 450 nauczycieli. Po kolei w każdej edycji 140, 400. No ale też widzimy, że zawsze są te grupy nowe, spore. Przeszkoliliśmy doradców metodycznych, którzy są wsparciem na co dzień dla tych nauczycieli. Mamy instruktora w Pałacu Młodzieży. No i jak mówiłem, nowym wątkiem jest to, że ci, którzy byli w gimnazjach, uznają też to jako element swojego pakietu kompetencji i uczą się <clears throat> prowadzić zajęcia szachowe. No i oczywiście <clears throat> kolejne wyzwanie, szachy w przedszkolu. Za 3 lata, jak będę tutaj stał, to będziemy mieli wyzwanie szachy w żłobku być może. <clears throat> No bo już języki obce w żłobkach mamy, z szachami musimy się zmierzyć. No ale jest grupa przedszkoli, które uważają, że to jest też jakaś wartość ich programowa. No i musimy do tego jakoś się ustosunkować w sposób rozsądny. No ale z tą grupą prawie pół tysiąca nauczycieli możemy już coś robić. Ważna jest ta nowa grupa, czyli nauczycieli ze szkół przyszpitalnych, którzy prowadzą zajęcia dla dzieci, które na różny okres czasu trafiają tam do szkół przyszpitalnych. Jest to elementem rehabilitacji bardzo ważnym. To są właśnie te szkoły, to jest 12 miejsc, w których ten program się zaczął od roku 2019-16. Tych 21 nauczycieli, spora grupa dzieci. Wiemy, jakie to dobre wyniki przynosi dydaktyczne, wychowawcze. Daje to rzeczywiście takie realne wsparcie.
Tym dzieciom. Musimy to jeszcze dokładniej zbadać oczywiście. No i myślimy o roku 2018 jako kolejnym roku rozwoju programu, który jest zakorzeniony, no ale zawsze co roku pojawiają się w nim nowe wątki. Bardzo ważne dla nas jest to, abyśmy się uczyli od takich partnerów w kraju, za granicą, takich szachowych krajów jak Armenia, takich, które robią to w dobry sposób jak Szwecja, od naszych najbliższych sąsiadów jak Słowacja. To jest kolejne wyzwanie, żebyśmy też tworzyli obiegi nauczycieli, instruktorów, organizacji pozarządowych, samorządów, jak to się robi w innych krajach, żeby czasami nie wyważać otwartych drzwi. Dziękuję bardzo.